Cześć kochani, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Dzisiejszy mój filmik będzie to projekt denko. Znowu w mojej torbie uzbierały się produkty, które się pokończyły, zostały zdenkowane i tak jak mówiłam albo nie mówiłam Wam ostatnio, bo nie pamiętam, wolę nagrywać dla Was takie filmiki częściej, ażeby one były krótsze, dlatego że wolę Wam opowiedzieć o danym produkcie trochę więcej, ponieważ yy, wolę Wam go albo po prostu polecić, albo powiedzieć, że jest bublem i nie chcę, żebyście kupowały jakieś produkty w ciemno, czy żeby później się okazało, że są nie takie, jakie myślałyście. I żeby zbędnie nie przedłużać, pierwszy produkt, jaki Wam pokażę, będzie to gąbeczka Konjac, która prezentuje się w ten sposób. Ona jest jeszcze w oryginalnym opakowaniu, ja ją w sumie tak przechowywałam. Ja ją Wam wyciągnę. To jest e, gąbeczka, która jakiś czas temu, kilka miesięcy temu robiła furorę na YouTubie. Ja ją wtedy również zakupiłam. Ona prezentuje się w ten sposób. Jest to taka biała gąbka i ona służy nam do mycia twarzy. I ona była hitem, ale później się okazało, że jednak nie jest tak kolorowo. Części dziewczyn ta gąbka zgniła, spleśniała w środku, części dziewczyn ona się w ogóle rozpadła, w ogóle były jakieś jaja, nie wiadomo o co chodzi. No ale u mnie takich rzeczy się nie działo. Ja tą gąbkę stosuję około, nie wiem, trzech miesięcy, czterech, dokładnie teraz nie pamiętam, nie chcę kłamać. No i uważam, że ona już się nie nadaje do dalszego użytku. Dlatego, że gdy ona jest cała namoczona, ona jest biała, wszystko ładnie, pięknie, ale gdy wysycha, tutaj widzicie, ma w sobie brud. Ja tą gąbeczkę używałam do demakijażu i tam jest napisane, że ją można wyprać w jakichś tam w sześćdziesięciu stopniach, chyba bez środka zmiękczającego. Mi się nie opłaca prać tej jednej gąbki, więc po prostu ją wyrzucam. Ona poza tym um, już powoli się zrobiła gdzieniegdzie dziurawa, mimo że jej jakoś nie maltretowałam. Nie, myśl, nie myślcie, że robiłam jej krzywdę. E, więc no jest to gąbka, która kosztuje około czternaście złotych. Ja ją kupiłam na promocji, z tego co pamiętam, za połowę ceny, około osiem złotych, coś koło tego. Produkt całkiem spoko, myślałam, że będzie trochę inna, myślałam, że trochę lepiej będzie na przykład peelingowała, no może nie peelingowała, ale trochę będzie taka bardziej um, dla naszej twarzy, bo ona jest bardzo miękka, delikatna i myślałam, że ona będzie taka trochę inna. I, i się jednak rozczarowałam, chociaż uważam, że była całkiem spoko, ale na zakup drugiej się nie skuszę, ta już idzie do śmieci, ponieważ swoje wysłużyła i, i wiecie jak to jest. Kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, będzie to żel krem do mycia twarzy bezzapachowy z A A. On się prezentuje w ten sposób, Wam pokażę. On już jest przecięty, jak widzicie.
Jest to produkt, który łagodzi podrażnienia i zaczerwienienia i ma delikatną formułę. Z tym łagodzeniem zaczerwienień i podrażnień no ja bym tutaj nie szalała. Ten produkt na pewno tego nie, nie robi. Ma delikatną formułę, to się mogę zgodzić. On jest bezzapachowy, no tutaj też bym się nie zgodziła, dlatego że mi ten produkt pachnie po prostu makowcem. Ja wiem, że dla niektórych to będzie dziwne, ale pierwszy zapach, jaki mi się kojarzy z tym produktem i jego zapachem, to jest makowiec. To jest bardzo delikatny zapach, który jest prawie w ogóle niewyczuwalny, więc mówię od razu, żeby nie było. E, ogólnie sam w sobie produkt jest fajny, ja go używałam do demakijażu, nie wysuszał mojej buzi. Ja mam cerę mieszaną, dlatego że w strefie tę mam tłustą, policzki mam e, normalne, więc e, produkt bardzo dobrze się sprawdzał, ja go kupiłam e, tak z czystej ciekawości, aby go wypróbować. On jest bez parabenów, alergenów i barwników. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów produktu i ten produkt kosztuje około piętnaście do szesnastu złotych. Ja go również wyhaczyłam na promocji w Superfarmie i on kosztował bodajże mnie złotych osiem albo coś koło tego. Produkt ogólnie, tak jak mówię, ciekawy, sto pięćdziesiąt mililitrów, zmywa ten makijaż, jakoś tutaj może szału nie robi, jest delikatny, ja nim również zmywałam oczy, nie podrażniał mi oczu, więc mogę Wam bardzo serdecznie polecić. Myślę, że do skóry takiej właśnie wrażliwej on się na pewno sprawdzi. Kolejną rzeczą będzie to peeling z Isany, który prezentuje się w ten oto sposób. On jest również przecięty. Jest to peeling do ciała. On w zeszłym roku pojawił się jakoś tak po świętach, przed świętami. Była to edycja limitowana. To jest biała czekolada i z wanilią. Ten peeling również robił furorę ze względu chyba przede wszystkim na jego zapach. I powiem Wam szczerze, że ja na, ze względu na zapach się na niego skusiłam. Kupiłam ten peeling, on był chyba niedrogi, około sześć złotych. I jest to peeling do ciała i nie jest to peeling myjący. Mi to akurat nie robi różnicy, bo, ponieważ ja zawsze najpierw myję się żelem, później dopiero używam peelingu, więc dla mnie peeling nie musi myć, być myjący. Mamy tutaj dwieście mililitrów produktu. I jak jest moje ale, ja Wam powiem szczerze, ten peeling to co najwyżej ja bym mogła go używać do twarzy, ze względu na to, że jego właściwości ścierające były znikome. Drobinki były strasznie małe, takie mało ścierające. Ja po prostu musiałam się ponacierać, wycierać, żeby ten peeling cokolwiek zaczął robić na, na moim ciele. Ja wolę takie typowo zdzieraki, które czuję, że ta skóra jest ścierana, jest ten naskórek właśnie złuszczany. Przy tym peelingu tak nie miałam. Na pewno nie kupię po raz naste-, na pewno nie kupię jeszcze raz. Co prawda tej wersji już nie ma, ale widziałam tam jakąś inną. Na pewno się na nią nie skuszę. Dla mnie to jest po prostu prawie zerowe ścieranie, gdzie tego peelingu można używać do twarzy, a do ciała niekoniecznie. Oczywiście go zużyłam do, do, do twarzy, tfu, do ciała, ale nie polecam i na pewno nie kupię po raz kolejny.
Idąc dalej, będzie to maskara. Maskara z P dwa Volume Affair Lash Wonder Mascara. Mamy tutaj trzynaście mililitrów produktu w kolorze czarnym. Ono tutaj była taka duża szczota. I właśnie ona prezentuje się w ten sposób. Ta szczota jest bardzo duża i na początku miałam z nią problem, aby nauczyć się malować, aby tutaj nie odbijać tuszu sobie na powiece. Gdy się nauczyłam, powiem Wam, że to była maskara rewelacyjna. Dawała mega pogrubienie, mega wydłużenie, podkręcenie niekoniecznie, bo yy, no ja tego nie wymagam od tuszu. Dla mnie przede wszystkim najważniejsze jest wy-, wydłużenie i pogrubienie. Ta maskara to dawała. Dawała efekt takich naprawdę fajnych, fajnie podkreślonych rzęs, takich, jak to mówią, dramatyczny look. Mi się coś takiego bardzo podoba. Czasami używałam jedną warstwę, czasami używałam dwie warstwy. Mam jedyne ale, że mam tutaj trzynaście mililitrów produktu i ten produkt mi się skończył dosyć szybko. Ja nie pamiętam, kiedy jej zaczęłam używać, ale mam takie wrażenie, że no nie wiem, że jakoś ona mi się szybko skończyła. Może to ze względu na to, że ją tak polubiłam. No nie wiem, na początku ona też była średnia, bo maskary z P dwa mają to do siebie, że one na początku są bardzo takie lejące, takie mokre i one potrzebują czasu, aby trochę podeschły. Wtedy, gdy delikatnie zmieni się ich konsystencja, są rewelacyjne. Jest to kolejna maskara z P dwa, jaką miałam, jestem bardzo zadowolona i myślę, że jest ona na moim pierwszym, drugim miejscu, jeżeli chodzi o maskary, jakich używam. Więc y, bardzo fajny produkt. To nie jest chyba wersja limitowana, ją można kupić na, powiedzmy, na co dzień w D M-ie, więc jeżeli macie możliwość dostania tego produktu, wypróbowania go, to bardzo serdecznie polecam. Nie jest to woduk-, nie, no tak, jasne. Nie jest to produkt wodoodporny. Idąc dalej, gdy już jesteśmy tutaj, co tutaj mam? Mam tutaj opakowanie po zmywaczu do paznokci. To był zmywacz oryginalnie z Lidla, ja miałam tutaj przelany zmywacz później z Biedronki, jeszcze ten zwykły bez pompki. Produkt bardzo fajny, jeżeli chodzi o zmywacz z Biedronki, na ten zmywacz z Lidla też nie narzekałam. Jedyne ale mam takie, że wyrzucam to opakowanie, ponieważ ma ono zepsutą tutaj pompkę. Ta pompka często, powiedzmy, popuszcza, produkt sam się wylewa i, i nie wygląda to zbyt ciekawie, dlatego niestety musi wylądować w koszu, chociaż bardzo lubię te produkty, bo uważam, że przez to, że jest tutaj taka pompka, są one o wiele bardziej ekonomiczne. Dalej będą to rzęsy, rzęsy z Inglota, które prezentują się w ten sposób. I dlaczego one idą do wyrzucenia? Jak możecie zauważyć, one mi po prostu wyliniały. Tutaj one pogubiły część swoich włosków. Te rzęsy ja już mam dosyć długo, ja je miałam na swojej studniówce.
Ja je od czasu do czasu, gdy się malowałam nawet na co dzień, zakładałam jako sztuczne rzęsy. Ogólnie produkt bardzo fajny, z tego co ja pamiętam, jak ja je kupowałam, one kosztowały dwadzieścia osiem złotych czy coś około tego. Nie wiem, ile kosztują na chwilę obecną. Mogę Wam bardzo polecić. Ja je tutaj oczywiście trochę przycięłam, aby pasowały do, do mojej, powiedzmy, długości oka. Ja na co dzień rzadko noszę sztuczne rzęsy, musi być naprawdę jakaś okazja, czy jakaś impreza, albo po prostu moje widzimisię. Tak, jeżeli chodzi, to produkt dla mnie ok. Mam rzęsy, które kupiłam za pięć złotych u Chińczyka. Jestem z nich równie zadowolona jak z tych, więc jeżeli miałabym być szczera, polecam je serdecznie, ale jeżeli macie dostęp do tych rzęs od Chińczyka, to polecam te rzęsy od Chińczyka. Jeżeli chodzi o jakość, no te mi wytrzymały, miałam je, one były wielokrotnego użytku, nie używałam ich tylko raz, więc jeżeli chodzi o to, to mogę polecić. Dalej, co my tu jeszcze mamy? To będą opakowanie o po płatkach kosmetycznych. Są to płatki z Ebeline, które ma, miały sto czterdzieści e, sztuk. Ja Wam mówiłam o tych płatkach w moich ulubieńcach. Bardzo fajne płatki, bardzo polecam. E, Są grube, ale nie mają napakowane tyle tej waty, że nie wiadomo ile, nie rozwarstwiają się, mają fajny taki wzorek dosyć, yy, powiedzmy gruby, który jest, no nie wiem jak to nazwać, wyszyty, czy, yy, czy jak to inaczej określić, który naprawdę fajnie pomaga nam zmyć ten makijaż. Nie wiem, ile one kosztują, ja je tutaj dostałam i na pewno, gdy będę miała okazję, kupię sobie jeszcze takie opakowanie. Ktoś by mógł powiedzieć, że płatki jak to płatki, wszystkie są takie same. Ja bardzo lubię te z Auchan, ale niestety trafiłam na partię, która jest... Yy, odbiega jakością od swoich poprzedników i nie wiem, czy ta jakość się pogorszyła na stałe, czy nie, więc jeżeli będę miała okazję, to na pewno sobie kupię te płatki i polecam Wam również je bardzo serdecznie. Dalej kolejny produkt, jaki Wam pokażę, to pewnie już słyszycie, co to może być i jeżeli mnie znacie, to pewnie się domyślicie, no bo co innego może być w szklanych opakowaniach, które prezentują się tak. Jest, są to dwie zużyte przeze mnie świeczki, obydwie są, to są, obydwie świeczki są z Ikei. Pierwsza z nich to jest ta taka, którą możemy kupić za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, taki powiedzmy taka szklaneczka. A druga z nich to jest świeczka, którą kupujemy w takich trzypakach i ona na przykład była wersja ciasteczkowa. Ja jakiś czas temu pokazywałam Wam właśnie, to jest wersja jakaś nowa, limitowana, śliwkowa czy jakaś i to jest właśnie świeczka z tej powiedzmy potrójnej, a to jest ta pojedyncza. Tutaj miałam zapach e, różany, o ile się nie mylę. Zapach całkiem spoko, był to zapach, który raz mi się podobał, raz mi się nie podobał. Ja za zapachem róż tak średnio przepadam, więc e, to też muszę mieć dzień.
Tę świeczkę wypaliłam, ja ją jeszcze kupiłam w zeszłym roku. Aromat, powiem Wam szczerze, że już trochę wyparował, podejrzewam ze względu na to, że ta świeczka tyle stała. Jeżeli chodzi o to, bardzo przyjemny zapach. Tutaj jeszcze w, w tym słoiczku jest nadal wyczuwalny. Mam jeszcze dwie świeczki, tutaj z tej wersji śliwkowej, czy jak to określić. Bardzo lubię świeczki z Ikei, podobnie jak te świeczki z Biedronki. Jak wiecie, u mnie świeczek jest zawsze pod dostatkiem, więc ja mogę tylko również polecić, polecić i jeszcze raz polecić. Dalej, co my tutaj mamy? Mamy tutaj krem z Eveline, Pro Young, efekt matujący. I tak on się prezentuje. Ja go dostałam do testowania, tak jak Wam tutaj mogę pokazać, jest już puste denko. I powiem Wam szczerze, że ja na początku tym produktem w ogóle byłam zachwycona. Ja go dostałam do testu, gdy było jeszcze ciepło, gdy było lato. On ma tutaj efekt chłodzący, matujący i wszystko ładnie, pięknie. Ale gdy zostało mi tego kremu, ja wiem, jedna czwarta, po prostu na mojej buzi zaczął się robić jakiś wysyp. Ja na początku myślałam, że może to ze względu na to, że zmieniłam jakieś inne produkty, bo zmieniałam tam i żel do mycia twarzy, i jakieś maseczki robiłam i tak dalej. Jak nie, okazało się, że y, taką krzywdę robi mi ten krem. Przez y, trzy czwarte opakowania nic się nie działo, gdy została mi jedna czwarta, po prostu y, wysyp na czole, na brodzie, wszędzie i ta buzia wołała o pomstę do nieba. Nie wiem, czemu się tak y, stało. Wszystko było ładnie, pięknie, no i się mm, popsuło. Określimy to w ten sposób. Ja końcówkę tego kremu zużyłam jako krem do rąk, bo w inny sposób nie mogłam go zużyć, więc ja go nie mogę polecić. Mimo że przez większość czasu był dla mnie ok, no to niestety ta końcówka zaważyła na tym, że ym, no niestety mam co do niego mieszane uczucia. Napiszcie mi proszę, czy też miałyście jakieś takie przygody z tym kremem, bądź też z innymi kremami, że Wam służyły, a końcówka po prostu okazała się jakąś masakrą. Teraz kolejna rzecz, po prostu, za którą chyba będę płakała naprawdę. Jest to maseczka do włosów z firmy Alverde, która prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj sto mililitrów produktu, jest to maseczka z awokado i winogronem do włosów y, zniszczonych, suchych, z łamiącymi się końcówkami i tak dalej, i tak dalej. On nie zawiera silikonów, S L S-ów, jest to produkt wegański. E, I powiem Wam szczerze, że to była po prostu maseczka, którą uwielbiam. Zapach taki dosyć przyjemny, to jest produkt naturalny, więc też nie, nie oczekujmy jakichś tutaj szałów, fajerwerek, ale oczywiście jest to zapach taki, nie przypomina mi ani winogrona, ani awokado, ale jest to zapach przyjemny. E, produkt mi wystarczył na bardzo długo, ja dosyć dużo tego też produktu dawałam na włosy.
Rewelacyjnie zachowywał się na włosach, te włosy były nawilżone, były miękkie, to wszystko, miały chyba to wszystko, czego potrzebowały. Dodatkowym plusem jest to, że tą maseczkę trzeba trzymać dwie trzy minuty. No, dla mnie to jest rewelacja, ja nienawidzę chodzić z czymś na głowie przez pół godziny czy przez pół dnia. Na pewno nie uświadczycie mnie w takiej roli, mimo że wiem, że przez to, że mam długie włosy, powinnam tak robić, no ale cóż. Rewelacyjny produkt, podejrzewam, że powrócę. Na chwilę obecną mam wersję z... Mm, z czym ja to mam? Z olejkiem arganowym, czy, czy, czy... Nie, nie. Z amarantusem, o ile się nie mylę. Więc zużyję, ale podejrzewam, że do tej powrócę albo będę testowała inne produkty z tej serii. Naprawdę bardzo go, bardzo godny. Godny polecenia produkt, polecam. Tutaj po prostu jest mój ulubieniec, faworyt, więc na pewno tutaj z ręką na sercu, jakbym mogła, to bym po prostu Wam te produkty przywiozła z Niemiec, dlatego że wiele dziewczyn mnie się pyta, gdzie ja kupuję te produkty. Ja je właśnie kupuję w Niemczech i, i naprawdę bardzo ubolewam, że w Polsce nie mamy do nich dostępu. Dalej kolejną rzeczą, jaką już się, jakiej się pozbywam, jest to kredka do oczu Color Eye Artist. Ona tak, z jednej strony tutaj ma taką gumkę do rozcierania, a tutaj właśnie jest ta kredka do oczu. I powiem Wam szczerze, że um, ja nie kupowałam sobie tej kredki, ja ją powiedzmy dostałam w prezencie i je, z tą kredką w ogóle były jaja od początku, dlatego że gdy był próbowany tester, ta kredka była miękka, dawała bardzo fajny kolor i tak dalej, a ona um, po kupieniu jej teraz tutaj, e, widzicie, ja sobie przejeżdżam, tego koloru prawie w ogóle nie ma, ona jest twarda, nie daje koloru, więc nie wiem, o co chodzi. Tester był rewelacyjny, sama kredka okazała się bublem. Ja ją tak trzymałam z sentymentu, bo to były jedne z pierwszych kosmetyków, jakie miałam właśnie z P dwa, no ale niestety termin ważności już tu minął, ja jej i tak nie używam, jest twarda, nie daje koloru, więc niestety ląduje do śmieci. Ja nawet nie wiem, czy te kredki jeszcze w ogóle są, czy zmienili ich formułę, ale ogólnie no niestety tester okazał się fajny, a sama kredka nie bardzo. Teraz kolejne produkty, to jest to, co ja uwielbiam po prostu, chociaż ostatnimi czasy się zapuściłam i zaczęłam mniej ich używać, a mianowicie są to maseczki do twarzy. Mam tutaj e, cztery maseczki. Wydaje mi się, że już tutaj więcej ich w torbie nie ma, nie. Są to cztery maseczki, zacznę może od tej. Jest to maseczka z H and M-u, która ma w sobie melona i, i gruszkę, tak, o ile się nie mylę. I jest to maseczka, która ma uspokajać naszą twarz. To jest po prostu śmiech na sali, jakiś bullshit. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za dziadostwo. Maseczka, która ma uspokajać naszą twarz, a ja gdy ją nałożyłam na twarz, to dosłownie czułam, jak mnie piecze, jak mnie po prostu wyżera. Tutaj w okolicach skrzydełek nosa ja po prostu czułam, jak mnie piecze, jak mnie gryzie.
Ja tą maseczkę zostawiłam, bo po chwili oczywiście to pieczenie ustawało, ale no nie, nie bardzo, niekoniecznie. Ona ma uspokajać, a nie uspokajała. Ja po niej, gdy jej zaczęłam używać, ja używam maseczek co drugi dzień. I ją zużyłam w przeciągu, znaczy miałam ją na dwa razy. Tak naprawdę by mi wystarczyło, gdybym ją zostawiła na dwa i pół raza, więc użyłam ją na dwa razy. Miałam po niej wysyp, nadal mam na twarzy tutaj jakieś niedoskonałości właśnie przez tą maseczkę. I z maseczkami z H and M-u ja zauważyłam, że to jest takie um, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Albo się trafi, albo się nie trafi. Tej na pewno nie polecam. Y, badziew straszny i na pewno nie uspokaja. No i teraz maseczki, które są z Niemiec. Ja wiem, wy mnie zabijecie po prostu za to. Y, są to trzy maseczki. Jest to maseczka czekoladowa, jest to maseczka y, truskawkowa i to jest maseczka, która ma być przeciw y, antypikiel, no przeciw wypryskom. I to są połówki tych maseczek, bo cała maseczka wygląda tak, że mamy tutaj jedną część i drugą część. Ja pozużywałam na razie tylko połówki tych maseczek. Ta czekoladowa była w całości taka, więc ją zużyłam. Maseczka czekoladowa. Rewelacja. Ona ma śmieszną konsystencję, bo ona ma taką konsystencję żelu i ona nie jest typowo taka, wiecie, taka, jest czekoladowa, tylko wygląda jak, takie, jak taki kisiel czekoladowy. Dosłownie tak wygląda. I <laughs> powiem Wam szczerze, że część z Was się teraz uśmieje, ale ja po prostu ym, posmakowałam tej maseczki i ona naprawdę smakuje <laughs> czekoladą. Oczywiście to nie jest tak, że jadłam tą maseczkę łyżkami, ale y, gdy zmywałam maseczkę, czułam, że ona jest słodka. I tak z ciekawości nałożyłam sobie tak niewielką kropelkę tej maseczki na palec i okazało się, że ona naprawdę smakuje czekoladą. Rewelacyjna. Yy, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ona cokolwiek zrobiła na mojej twarzy, ale na pewno spowodowała, że byłam zrelaksowana i dla mnie ta maseczka nie musi robić więcej, nie robi mi krzywdy, powoduje, że się relaksuję, yy, takie jakieś większe właściwości. Nie zauważyłam, żeby mi zaszkodziła, ale nie zauważyłam też jakiegoś spektakularnego efektu, czy nawilżenia, czy zrobienia czegoś innego. Ja, ona mi wystarczyła też na dwa czy trzy razy, więc sądzę, że musiałabym jej trochę częściej używać, że jedną bym musiała zużyć drugą i wtedy bym mogła coś powiedzieć, ale naprawdę jest bardzo fajna. I też kosztuje śmieszne pieniądze, bo o ile się nie mylę, wszystkie te maseczki kosztują sześćdziesiąt pięć eurocentów. I teraz tak, maseczka truskawkowa. Tutaj już zapach nie był taki przyjemny, ona była tak jakby maseczka z peelingiem. Robimy sobie, nakładamy ją na twarz, robimy peeling, zostawiamy na twarzy. To jest maseczka, o ile się nie mylę, z kwasami. Tak jak mówię, zapach nie był już tak przyjemny, ale fajnie ta skóra była właśnie wygładzona. Pozbyłam się tego, powiedzmy, tutaj mam ostatnio problemy, że mam takie suche skórki. Pozbyłam się tego, bardzo fajny produkt, również mogę polecić. I tutaj jest maseczka antypikiel, czyli przeciwko wypryskom. I ta maseczka, ja się bałam, że ona mnie przysuszy, będę miała wysuszoną skórę i tak dalej, więc stosowałam ją tylko i wyłącznie na strefę T.
I powiem Wam, że dla mnie o dziwo jest no śmieszne to, może nie śmieszne, ale dosyć ciekawe, że ta maseczka y, powoduje, że te nasze pory są lekko ściągnięte, że tutaj wszystko jest takie fajnie oczyszczone. Oczywiście to nie jest tak, że od razu y, nie mamy zaskórników, nie mamy wyprysków i tak dalej, ale jednocześnie przy zmywaniu ja czułam, jakby ta maseczka miała w sobie coś takiego, co nawilżyło moją twarz, że ta twarz została nawilżona, oczyszczona, ale jednocześnie nawilżona, więc też bardzo ciekawy i fajny produkt. I teraz dwa ostatnie produkty, a nie, przepraszam, jeszcze trzy. Tym e, powiedzmy trzecim, a właściwie teraz produktem pierwszym, który Wam pokażę, to będą bibułki matujące z Nyxa, które ja kupiłam dosyć dawno temu. Już tutaj nie ma ani jednej. Bardzo fajny produkt, nie miał w sobie żadnego talku czy pudru, który e, zostawał na twarzy, nie miał, nie ściągał też podkładu. E, używałam głównie w strefie T, więc e, planuję kupić teraz te z... Mm, <laughs> takie na metry, to sobie sami dozujemy, ile chcemy sobie tam urwać, to jest bodajże Perfekta, ale nie mogłam ich nigdzie znaleźć, więc nie wiem, może kupię na Allegro, ale te też były bardzo ciekawe i godne polecenia. I teraz dwa ostatnie produkty, to są takie produkty powiedzmy jedzeniowe. Pierwszym z nich jest to napój aloesowy, czy jak to inaczej określić, który ja kupiłam w Ikei. Napój ten jest dosyć drogi, ponieważ za pięćdziesiąt mililitrów płacimy pięć złotych, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć albo pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeżeli chodzi o to, ten napój ma w sobie taki właśnie miąższ, który tu pływa i to wygląda bardzo śmiesznie, dlatego że gdy wstrząśniemy, to sobie ten miąższ tutaj pływa i tak dalej. Jak byłam z Łukaszem, się zastanawialiśmy, czy kupić to na spróbowanie, czy nie. I pani przy kasie powiedziała, że to smakuje takim trochę winogronami, więc się skusiliśmy. I miała rację, ten napój smakuje typowo jakbyśmy pili napój winogronowy z tych takich małych, okrągłych, zielonych winogron, bo one też mają taki dosyć specyficzny smak. Sam sobie napój bardzo dobry, nie piłam jeszcze nigdy czegoś takiego, więc powiem Wam szczerze, że gdyby był tańszy, gdybym miała na co dzień dostęp do Ikei, podejrzewam, że żebym się na niego skusiła. Jest to chyba też produkt naturalny, bez barwników, konserwantów, z witaminami, więc ogólnie bardzo ciekawy i fajny produkt. I ostatni produkt, jaki chciałabym Wam pokazać. Nie wiedziałam, czy pokazać Wam go w ulubieńcach, czy pokazać Wam w projekcie Denko, ale stwierdziłam, dobra, pokażę Wam w projekcie Denko. Tadam, jest to czekolada. Jest to czekolada z Wedla. Ja mówię od razu, że za czekoladą z Wedla nie przepadam, wolę o wiele bardziej Milkę, ale dlaczego jest to mój ulubieniec? Dlatego, że ta czekolada smakuje jak... Pamiętacie, jak jest taka, chyba jest do tej pory, taka e, mieszanka wedlowska, gdzie są różne cukierki, gdzie jest pierot, gdzie jest właśnie bajeczny, jakieś tam galaretki i tak dalej. I bajeczny był jednym z moich ulubionych cukierków w tej mieszance, ja zawsze go szukałam i tak dalej. I w końcu e, wprowadzili na rynek czekoladę, która smakuje jak ten e, oto cukierek. Bardzo fajny produkt. E, Ja go kupiłam, ona kosztowała trzy dwadzieścia, nawet nie wiem, czy to dużo, czy to mało, dlatego że czekolady z Wedla nie kupuję. Naprawdę smakuje tak jak te cukierki, bardzo dobry, bardzo, bardzo dobry. Zasmakowało mi to strasznie, kupiłam ją tylko raz i więcej ją w sklepie nie mogę dorwać. Jeszcze widziałam, jest taka czekolada, która smakuje jak y, pierot, czy ten taki cukierek też, y, który był z orzechami. Bardzo fajny produkt, ciekawy, czego teraz nie wymyślam, żeby ludzi zaspokoić. I to by było wszystko, co bym chciała Wam pokazać. Torba jest pusta, filmik pewnie i tak trwa pół godziny, ale mam nadzieję, że wytrwaliście. Mam też, wadzie- na, mam też wadzieję, ble, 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 co ja dzisiaj gadam, nie? E, mam też nadzieję, że spodobała Wam się taka wersja, że opowiadam Wam trochę więcej o tych produktach. Chociaż napiszcie mi w komentarzach, czy wolelibyście, żeby ten projekt denko był taki krótki, bym tylko pokazała to, to, to i nie opowiadała. Czy jednak wolicie tą wersję, gdy opowiadam Wam o produktach trochę więcej, jakieś moje przemyślenia, jak działał i tak dalej. Wam bardzo się serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że byliście ze mną. Zapraszam również do subskrypcji, tutaj u góry macie gdzieś przycisk. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa!